I chciałam Wam dzisiaj pokazać, co zrobię z babki zwyczajnej. Jest to niesamowite zioło, o którym będę opowiadać za chwilę. Mam zamiar też nazbierać tego ziela więcej, żeby przygotować z niego syrop, ale dzisiaj chciałam wypróbować jego działanie przy gojeniu się trudno, trudno gojących się właśnie takich bardzo brzydkich ran stopy, nogi cukrzycowej, więc za chwilę zmiksuję dosyć tak grubo, może poszatkuję, zobaczę, jak mi to wyjdzie, tą babkę lancetowatą, zrobię z niej okład, pokażę Wam nogę, rany, które będę nią opatrywać. No i potem po sześciu ośmiu godzinach zobaczymy, jaki będzie efekt tego. Mam tutaj już zblendowane kilka liści babki. Za chwilę właśnie, tak jak mówiłam, pokażę Wam rany i przymocuję ten okład, zostawię go na pięć sześć godzin. Przygotowuję tutaj kolejne okłady na stopę cukrzycową, na te rany, które Wam pokazywałam wczoraj. Poprzedni okład był zrobiony pod wieczór i przez całą noc był na nodze. Rana wygląda na taką wysuszoną. Zrobiłam zdjęcia, to zobaczycie, jak to wygląda. Resztę tej babki, którą wczoraj zblendowałam, zatrzymałam właśnie w lodówce i teraz ją rozkładam tutaj na świeżą gazę. Wyłożę to już na następny okład mi nie wystarczy. Będę musiała pójść nazbierać kolejną porcję, bo chyba też tak myślę, że więcej niż dobę to nie ma co przetrzymywać takiej zblendowanej babki. Także za chwilę będę zakładać nowy opatrunek. W tej chwili noga się moczy, żeby właśnie te stare, stare ziele babki łagodnie odpadło od rany i za chwilę ponownie nałożę te okłady, które w tej chwili przygotowałam.
You go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.